Głos mają. No, no, no. To jest live ten, ten, ten mecz, albo co? My też dzisiaj grali z Czułowy, też ważny mecz.
Jak P S G wygra, to
Ten Czułów to rozdaje karty, ci powiem, Rychu.
Nie, wolne transfery, wolni zawodnicy.
Aha.
Na, na, na tym, na piwie Łomża nawet.
Ale przecież ko... Ale słyszysz, ale przecież oni nie będą grali za darmo. To kontrakt jakiś muszą mieć.
Na razie bez gotówki.
A, b-
To ino na papierze są kontrakty. Gol.
Znaczy gdzie?
Gol.
No, no tak.
Godołeci. Nie było spalonego ten, co, co dobijał teraz. Te. Sprawdź to, czy nie było spalonego.
To chyba to będzie najlepsza bramka w sezonie.
Miałby też lepiej.
Goblina mu. O, przekątno! A, nie tak.
ale tu już było paru uciekinierów.
Chcesz tu za trenera przyjść czy co?
Włożyłem szesnaście. Dychę zapłaciłem i szesnaście trzeba było włożyć, bo po trzech miesiącach się spierdolił E G R, którego trzeba było zapłacić chyba z dwa i pół koła. Do tego wymienić całe nowe sprzęgło, to też
Dwa.